Pod koniec II wojny światowej Oleśnica stała się ważnym przyczółkiem do rozwinięcia ataku wojsk sowieckich w kierunku Wrocławia. W styczniu 1945 roku kolejny raz w swojej historii dotknęła ją wojenna zawierucha. Krwawe walki o miasto trwały zaledwie kilka dni, jednak wystarczyło to, aby doszczętnie zniszczyć jego wielowiekowy dorobek. Większość domów legło w gruzach, a te, które przetrwały, były grabione ze wszystkiego, co tylko przedstawiało jakąkolwiek wartość. W mieście znajduje się cmentarz wojskowy poległych w walce o miasto żołnierzy Armii Czerwonej, a w niedalekich Nadolicach żołnierzy niemieckich. Wojenna pożoga przetoczyła się przez miasto, zostawiając po sobie zniszczenia, których ślady można znaleźć nawet jeszcze dzisiaj. Pierwszymi Polakami, którzy znaleźli się w mieście, byli żołnierze II Armii Wojska Polskiego oraz kolejarze. Trzeba było jak najszybciej uruchomić węzeł kolejowy, aby zapewnić dostawy uzupełnień dla walczącego o Wrocław wojska. Po ustaniu działań wojennych latem 1945 w Oleśnicy powołano pod auspicjami ZSRR polską administrację, która musiała organizować powojenne życie dla tysięcy ludzi zmuszonych do przesiedlenia się na Dolny Śląsk z dawnych Kresów Wschodnich w poszukiwaniu nowego miejsca do życia. Po zakończeniu wojny rozpoczął się kolejny okres w dziejach miasta leżącego nad Olchowym Potokiem. Do połowy lat 50. miasto w zasadzie nie było odbudowywane, a jedynie zabezpieczano to, co przetrwało, bowiem wysiłek organizacyjny skierowany został na Wrocław. Zresztą ówczesna akcja Cały Naród odbudowuje stolicę wiązała się z powszechną grabieżą materiałów budowlanych ze zrujnowanych miast na terenie Dolnego Śląska, które masowo wywożono pociągami właśnie przez węzeł kolejowy w Oleśnicy do Warszawy. Dopiero w połowie lat 50. przystąpiono do odbudowy miasta. Niestety często w miejscu dawnych barokowych kamieniczek budowano zwykłe bloki mieszkalne, co nie miało dobrego wpływu na ogólną architekturę Oleśnicy. Powoli budziło się życie kulturalne i sportowe. To właśnie kolejarze z Oleśnicy założyli pierwszy na tak zwanych ziemiach odzyskanych klub sportowy KS Pogoń Oleśnica i zorganizowali regionalne rozgrywki ligowe w piłce nożnej. Obok rolnictwa najszybciej odbudowywał się miejscowy przemysł. Stosunkowo szybko, bo już jesienią 1945 rozpoczęto pracę w zakładach naprawczych taboru kolejowego oraz w oleśnickich zakładach obuwniczych Odra, w miejscu dawnej fabryki Klema.
Ruszyły również inne zakłady rozsiane wokół miasta. Życie powoli się stabilizowało. W latach 60. i 70. Oleśnica była typowym socjalistycznym miastem ówczesnej Polski. Po 1989 Oleśnica zaczęła się zmieniać podobnie jak cały kraj. W miejsce dawnych państwowych zakładów powstawały nowe prywatne firmy. Z różnym powodzeniem mieszkańcy starali się odnaleźć w nowej sytuacji gospodarczej. Po kilku latach transformacji ustrojowej miasto zaczęło się powoli zmieniać. Budowano nowe osiedla, remontowano stare domy. Dzięki staraniom władz samorządowych powołanych po 1989 i w wolnych wyborach miasto prężnie się rozwija. Dzisiaj Oleśnica to ośrodek, który borykając się z codziennymi kłopotami, stale poprawia swój wizerunek i jakość życia jego mieszkańców. Nie ma przyszłości bez przeszłości. Dbajmy o historię swojego miasta, bo za kolejnych 100 lat następne pokolenia będą wspominać nas i oceniać to, co zrobiliśmy, tak jak my robimy to dzisiaj.